Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę z Deep, Stranded Deep. Zawsze mi się to myli, na odwrót mówię. Jest ciemno trochę, mamy już dzień siedemnasty, kurczę, siedemnaście dni na bezludnej wyspie przeżyłem. Jestem hardcorem. Czy ja mam tutaj mięso jeszcze? Tak, mam mięso, mogę sobie zjeść, nieważne ile one tam leżało, ale mogę sobie zeżreć je. Będziemy chyba znowu walczyć z krabami, czy coś w tym rodzaju. Ja się przedostanę znowu na tamtą samą wyspę, co wcześniej byliśmy. Zanim... A, bo spróbujmy to. Spróbujmy naszą tratwę. Jestem <laughs> ciekaw, czy to w ogóle pływa. I jak to pływa. By się przydała muzyka z Piratów z Karaibów. Płyniemy. Uwaga, rozwijamy żagle. Wow, płyniemy. Eee. Tu, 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 tu. Jazda niezła. <laughs> Test tratwy, no nieźle, nieźle, powiem wam, że ma to speeda, nic nie muszę robić. Sobie płynę. Wow. Jestem ciekaw, jakbym miał tutaj dwa żagle, co by się stało. Czy ona by dwukrotnie szybciej płynęła, czy nie. Można to przetestować w późniejszym etapie. Na razie dopłynę sobie do tej wyspy. Krzesełko może se zamontuję do tej tratwy i kurde no, powiem wam, że fantastycznie. Nie wiem, czy rekin może nam zniszczyć naszą łajbę. Czuję się jak pirat z Karaibów. Co prawda nie mam żadnego tutaj, nie mam żadnej możliwości. Dobra, wyłączmy to. O, dobijamy do brzegu. Pyk. Jesteśmy na miejscu. Super. Super urządzenie. Później będziemy musieli ją obrócić w wodzie. Dobra, po co ja tu przyszedłem? Na pewno patyków. Tak, tylko jeszcze nie wiem czego. Ach, cholercia wie, po prostu sobie pozbieram przedmioty, żeby ich mieć odpowiednią ilość. Yucca tree. Kurwa. Kurwa, nóż mi się zniszczył. Możemy go trochę zużyć. Patyki. Tratwa zdała egzamin.
To sobie wezmę. Szkoda, że więcej tych rzeczy nie ma, ale dobra. Kraba nie będę zabijał, niech sobie żyje w spokoju. Kamienie sobie wezmę, rzecz jasna. Patrzcie, jaka ta tratwa duża w ogóle. Ona się chyba obróciła lekko, żeby mi nie odpłynęła tylko. W zasadzie mógłbym tak pływać sobie z wyspy na wyspę. I chyba tak zrobimy. Tylko sprawdzę jedną ważną rzecz później. Dobra, więcej chyba już przedmiotów nie zbiorę. Jeszcze ten kamień sobie podniosę i ten, żebym miał już odpowiednią ilość tych kamieni. Krzaków nie ma już. Kamieni mamy sporo. Czy ja się zmęczyłem? Nie. Jeszcze patyki sobie wziąłem. O, jest jeszcze jeden taki. Ciach. dwadzieścia dwa. Kurwa. dwadzieścia trzy. Chyba dwadzieścia cztery mi się wydaje, że będziemy mogli nazbierać tych krzaków. dwadzieścia cztery. Czy jeszcze jakiś krzak znajdę? Nie. Wszędzie są krzaki, ale muszę zebrać yy, do zrobienia liny. Tak, dwadzieścia cztery, zgadłem. Nic nie dostałem w nagrodę. Dobra. W ogóle się odwróciła. Śmiesznie. Trzeba ją wycelować w, na wyspę. I będzie zaraz... Tylko trzeba ją wycelować w odpowiedni sposób, żebym ja tutaj nie stracił kontroli. Chociaż chyba jeszcze nie mogę wybudować tego, co bym chciał. Czy ja przepłynę między tym a tym? Zazwyczaj, zaz-, zazwyczaj. Zawsze jeszcze mogę spróbować ją po prostu obrócić w wodzie, na przykład tak, i wskoczyć do niej. Tylko może być wtedy rekin i będę walczył niepotrzebnie z rekinem. Także sobie ją ustawię w odpowiedni sposób. Tu, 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 tu. Płyniemy. Czy to się rozbije? Je. Nie rozbiło się. Jazda. Ja pierdoczę. Płynę. Dobra, udało się. Świetnie. Pozbieraliśmy dużo przedmiotów. Tak średnio.
Ale na tratwie można sobie popływać. I to ma turbo niezłe. Buja trochę. Kucnę se. Fale są. Że jak stanę po tej stronie, to ją trochę przechyli. Ale widzę, że jest problem, bo płynę trochę nie w moją wyspę. Ale rekinów chyba nie widać. Więc będę mógł wyłączyć na chwilę ją. I ustawić ją w odpowiednim kierunku. Uruchamiaj mnie maszynę. Tu się nie nagrzewam też. Chłodzę się chyba. Tak, patrzcie, chłodzę się pod tymi śmiesznymi rzeczami. Chciałem to trochę inaczej wybudować, ale wybudowało się jak się wybudowało. No i egzamin zdała ta tratwa, no powiem wam, że się zaskoczyłem miło. Płynie. Jedna z fajniejszych, ciekawszych rzeczy. Pytanie, czy ja mogę na tej tratwie położyć jakieś rzeczy, czy, czy nie. Uż... No, teraz to nic nie sprawdzę. Nie chcę noża ciepać na tą tratwę, bo on mi się zgubi niepotrzebnie. Mamy sporo teraz kamienia. To też dobrze. Wyłączamy power. Już, kurwa. To jest moja wyspa. Moja. Dobra. No jeszcze tutaj mamy fibers. Wody brakuje nam. No ale to za chwilę. Wytworzymy sobie trochę tego. Dobra. Trzy sztuki na razie wystarczą. No i mamy sporo kamienia też. Kurde, tyle frikasów, kurwa. Kiedyś to nam brakowało kamienia, a teraz proszę bardzo. Kto by tak potrafił ułożyć kamień na kamieniu? O, piramidy z kamienia. Nabrałem wprawy w tej grze. Prawdopodobnie to jest wiosło, czy coś w tym rodzaju. Więc wybudujemy sobie wiosło. Albo ster po prostu to jest. Może ster, może wiosło.
Ja mam nadzieję, że to bardziej ster jest niż wiosło. Trzeba na końcu dać. Tak, tylko nie mogę tego na razie wstawić, bo nasza tratwa chce odpłynąć. Czekaj, tratwo. Zobaczę, co to jest najpierw. Oby to nie było wiosło. Operate. Jest to chyba ster, tak dokładnie. To jest ster. Więc wszystko jest jak trzeba. Żagiel się odwrócił. Mhm. Czyli żagiel się odwraca. Świetnie. Słuchajcie, świetnie, doskonale wręcz. Mamy ster wybudowany, więc nie będziemy musieli się zbytnio tym przejmować. Teraz jeszcze jedną rzecz sobie wybuduję, natomiast to będzie kolejny ten żagiel, będzie tratwa jak marzenie, po prostu z turbo żaglami. No kto by nie chciał takiej tratwy? Słuchajcie. Dwa żagle, tylko kurwa. Nie wiem, czy to będzie działać. Zobaczymy. Jak nie, to to zburzę. Kończy nam się dzień. Trochę rzeczy nazbieraliśmy. Z głodu nie umieraliśmy. Z wody też nie. Wszystko dobrze się skończyło. A ja z wami się żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli wam się podoba ta seria, to oczywiście polecam zasubskrybować mój kanał i polajkować film. Trzymajcie się ciepło, cześć!